Tak więc witam was w kolejnym odcinku na kanale Kazik Kaszebe. Udało się wysuszyć siano, mimo strachu, mimo niesprzyjającej takiej do końca pogody, bo jest pochmurno, ale za to jest w miarę temperatura, co może nie widać po moim ubiorze, bo nie jest może za wysoka ta temperatura, ale jest taka, że umożliwia schnięcie tego siana. Jest bardzo duży wiatr, co super suszy to siano i wysuszyło siano. Minęło chyba z 5 dni od skoszenia, czy tam 4. Co mi się wali w ogóle? Wow. 4 dni, 4 dni minęły. 4 dni minęły od skoszenia. No i siano jest super, zobaczcie, jak to wygląda. No wam powiem, że no nie spodziewałem się, że to będzie aż tak fajna pogoda. Dlatego nie zastanawiając się, najpierw ile się dało, tyle grzebałem przy tym sianie, chyba 4 razy albo i 5 przegrabiałem, 2 razy dziennie. No i doschło to siano do takiego stopnia, że jest, umożliwi to zebranie tego w postaci kostek na suche siano. No ja jestem bardzo zadowolony, a dalszą część już z głowy. Tak więc zobaczcie, nie jest tego mało tutaj. Jest całkiem pokaźnie tego siana. No dużo, chyba 2 razy nawet tyle, co za pierwszym pokosem. Jest to fajnie. No myślę, że da fajnie dużo kosteczek. Nie obeszło się bez paru awarii tej zgrabiarki. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy wam to też tak doskwiera taka awaryjność tej zgrabiary, bo no irytuje mnie to strasznie, że co chwilę te plastiki pękają, co chwilę jakieś zęby się łamią. No jest, no to jest, nie wiem czy to, bo mam praktycznie wszystkie plastiki wymienione, a one się ciągle łamią. No mi się wydaje, że są już na tyle te ośki wytarte, że mimo to, że się wymieni ten plastik, to i tak jest za duży luz na to, żeby to długo pracowało bez żadnej awarii. I to jest cały powód tego, że to się tak szybko wyrabia i zużywa. Więc nie wiem, czy jest możliwość jakaś do kupienia całych tych, jakby to powiedzieć, tych elementów, co te ośki, co dotrzymią te zęby w te palce, bo byłbym zainteresowany, żeby takie coś kupić. Może ktoś wie, gdzie to nabyć, może jakaś firma dorabia. No kurczę, bo jak się zdenerwuję, to zrobię jakiś projekt tego i dorobię te wszystkie ośki u tokarza jakiegoś zaprzyjaźnionego.
A słyszycie, jak to spierczy to siano? Ono aż... Ja nie mogę, ja to normalnie się w życiu nie spodziewałem, że uda mi się to tak wysuszyć to siano, bo ono jest naprawdę... Zobaczcie, może nieraz wygląda tak, że są jakieś może promienie zielone, ale to jest dosłownie... No zaraz podejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda z bliska to siano. A ono naprawdę jest suche, no... Jest elegancko. Zobaczcie, ja tylko w tą i z powrotem przejechałem, a zobaczcie, jaki duży ten pokosek jest. Ja nie chcę dużych robić, bo im większy pokos, tym gorzej się prasuje, bo to wtedy ucieka na boki i w ogóle, a lepiej zrobić tam 2-3 więcej, a jechać cały czas ładnie, równiutko. No ale jakoś to idzie, to zgrabianie. Chciałem w tym roku uruchomić tą moją karuzelę, no ale no niestety chyba na ten rok jej nie uruchomię już. Nie dostałem tej przekładni nigdzie, raczej przekładni, obudowy tej przekładni. Parę kontaktów uruchomiłem, ale no nic z tego nie wyszło. Nikt mi tego nie zorganizował w żaden sposób. Ja tam przeszukałem też internet, nic się nie udało znaleźć. Jak się zdenerwuję, to zrobię jakąś taką chyba obudowę z grubej blachy stalowej i wyspawam, nie wiem, zobaczę to, rozbiorę, muszę rozkminić to, ale na pewno nie trafi ona ani na części, ani na złom. Będę chciał ją uruchomić. O, to chyba wystarczy tego pierdzielenia, zobaczcie, jakie piękne mam tam widoki, no to jest chyba dar od Boga takie widoczki. Będę musiał jeszcze raz przejechać, żeby to dokładnie zgrabić, ale się też jeszcze zastanawiam, żeby tego niżej nie puścić, tych palców. Zaraz zobaczymy, jak one nisko są ustawione. Drą ziemię, drą. Pomału, możemy je trochę niżej opuścić. Jakieś dwa obroty na łączniku. Pogoda nie jest łącznikowa, ale na łączniku opuścimy to. Ale ja nie mogę, mi się mordka cieszy. Bo tak ogólnie to całkiem fajnie idzie tą zgrabiarką, lecz te awarie to jest to masakra. Czy ja to tak chcę zgrabiać, czy teraz tak rozkminiam, jak to pograbić? No, tak to zrobię. Trochę mchu teraz nagrabiło. Tu chyba też sypnę wapno, po to, aby troszkę lepiej te nawozy wszystkie, co będę tu rozsiewał, żeby lepiej były przyswajalne przez tą trawę.
Żeby to nie szło nigdzie w glebę, tylko prosto do rośliny, żeby roślina jak najbardziej, w największym stopniu wykorzystała ten nawóz, co jej damy. Dlatego musi być odpowiednie pH ziemi, a wiadomo, że torf ma skłonności do tego, aby być kwaśnym, no bo to tak jest po prostu, nie? Dobra, ja tutaj na razie się z wami żegnam i widzimy się jak już będę miał ogarnięte. Jak już widzicie, ostatnie korekty tutaj dokonuję, tak aby można było to łatwo zebrać za pomocą prasy. No i widzicie, wyszło to całkiem ładnie, sympatycznie. Luks. Co tu wiele mówić. Tamtą łąkę już mam też przegrabione, bo tam potem pojechałem. A teraz tu tylko przejechałem, żeby tylko poprawię to, co wiatr rozniósł lub było niedokładnie zgrabione. Teraz jest ostatni tutaj przejazd. Kończę to i zaraz podpinam prasę i jadę z tematem. Trzeba robić kostki, bo no się pogoda psuje, no. Przeszedła ostatnio taka, przed chwilą była taka chmura, że myślałem, że będzie padać. I nawet mi się wydawało, że parę takich drobnych kropelek rzuciło, ale Boże, mi się wydawało, może się oplułem. Ale mniejsza w to. Co tu jeszcze mam wiele powiedzieć? No luks, no ani jednej awarii przez ten czas nie było. Ja bym was poinformował o tym, jakby coś się stało. No ale widzicie, cały czas, o, widzicie? No i to jest właśnie to. Bo powinien być to taki fartuch założony, ja go nie mam. Ale wystarczy go trochę zmniejszyć obroty i wszystko jest zgrabione jak się należy. Myślę, że nie aż tak mało tego siana, jest fajnie, pokaźnie, ale to pięknie wygląda. Uwielbiam taki widok, jak wszystko tak pograbione. No nie wiem jak wy, ale mi się podoba. Dajcie znać w komentarzach, czy u was też takie widoki są jak tu u mnie. Bo ja naprawdę, no, ten widok to jest coś pięknego. Ja tu już dojeżdżam, nie dochodzę. Widzicie? I mam tak nisko ustawione, że nieraz takie coś, jakieś takie zielone nabierze, ale to jest dosłownie promil w tym, co to w tej objętości. O, tu najzawsze przy końcu zawsze coś nabierze. Teraz zobaczmy to, tu gdzie jest największy cień, to znaczy tak, o, nieraz się zdarzy taki delikatny promil, ale to jest na pół suche też. To jest naprawdę ułamek tego, co jest w tym sianie, ale zobaczcie to. Szkoda, że kamera nie oddaje zapachu, bo ten zapach to jest fenomenalny, jak to pachnie, to bez deszczu, bez niczego. To jest tak wszystko napowietrzone, tak sucho. Zobaczcie, to jest... Co to jest? To jest puch. To jest puch, to nie jest siano, to jest puch. To jest coś pięknego. Dobra, ja się z wami stąd na chwilę rozłączam i już widzimy się przy prasie. No i widzicie? O, małe korekty manualne.
Będzie można już wziąć się za prasowanie. O, tutaj tak to rozgarniałem, że tej kupy takiej naraz nie było. O, tak jak tu troszkę. Tak, ta la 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 la. Ale to skwierce, słyszycie, jak to szumi? Elegancko szumi, szumi, ją. O, tak, to sama przyjemność taka robota. O, tak. A, tu już może być. Albo się przejdę. O, ale to piękne sianko jest. Kurde. Te konie to będą miały co jeść. O, tak. O i super. Nie ma co poprawiać już tu. Po fabryce się nie poprawia. Już tam z brzegu trochę podgrabię. Trochę skrócę te jęzory. Po to, aby się lepiej manewrowało. O, tutaj troszkę jest szeroko i tak wąsko. Aha, szeroko i wąsko. Ja pierdzielę, masło maślane. Szeroko i długo. O, a o to chodzi, żeby to było. O. No i się skróciło 1,5 metra. Będzie lepiej się manewrować. No tak jak tutaj. Cyk, fuch. Kurde. Nie, kurba, jo? Kurba, pan, zrób tam pan coś z tym. Ach, te głupoty w tych internetach same, nic porządnego. Tylko same bzdety. Że wy też nie macie co oglądać innego, tylko jakiegoś tam Kaszuba. Co? Dobra. O. Jeszcze tu. O. Nieraz się zostawi takie coś, ale kurczę, z tym obciążnikiem wam powiem, co się ciężej manewruje. Mnie to tak już ręce bolą, że chyba zanim go jeszcze będę remontować, to chyba założę to wspomaganie, bo no nie idzie jeździć. No teraz jak tutaj kosiłem, czy zgrabiałem, dużo ciężej się kręci z tym obciążnikiem. Myślałem, że tak w pracach polowych czy coś się tego nie odczuwa, ale to jak się nieraz kręci w miejscu, to wyraźnie czuć, że to trzeba naprawdę się aż zapierać, żeby kręcić. Prędzej tego nie było z tym bez obciążników, no ale coś za coś. Teraz mam nieco większe wszystkie maszyny. 30 jest bardziej wykorzystywana. No i musi być ten obciążnik, bo no inaczej by nic bym nie zrobił. A czy to z opryskiwaczem, czy to z tym agregacikiem, no nic bym nie zrobił. Póki mam ten mały ciągnik, to muszę mieć ten obciążnik, bo inaczej no nic nie zrobię. A nawet jeśli będę miał tą 60 kiedyś, to i tak będę opryski wykonywał.
Nie wiem, jak się poprawnie mówi. No będę robił dalej je 30, bo 30 ma wałek od pompy hydraulicznej niezależny, ale jak mi się uda, to zrobię też tak samo w 60, że będzie niezależny, zbytnio nie ingerując, nie dokładając żadnej innej pompy, tylko pompa będzie w oryginalnym miejscu. Będę musiał pokombinować, żeby to wszystko ugryźć, tak żeby to miało ręce i nogi. No ale to będzie temat na inne odcinki. O. Tu jeszcze tak, tu. O, nie lubię, jak to zostaje, bo wtedy tylko wygnicia takie powstają tego, jak zostaje siano gdzieś. O. Zobaczymy, czy to pójdzie zrobić cokolwiek z tym. Trzeba będzie ustawić siłę zgniotu, bo miałem ją ostatnio rozkręcone do wyczyszczenia. Tak więc będę musiał jeszcze to sprawdzić. Teraz jeszcze podbierak. Aj, kurde, cemendo. No co jest? Co jest do cholery? Jestem tyle głupi, czy co? Siedzi. Wow. Dobra, wszystko jest, rozłożone jest. Próbujemy. O. Dobra. Ale zobaczcie, no kurde. Okej. Jest w powietrzu, on nie zbierze nic. O, dobra, chyba teraz pójdzie. Oła. Chyba muszę polowe wrzucić. O. I maszyna ruszyła. Jak w totolotku. Chyba ja nie mogę już. Gafa.
Delikatnym gazem i wszystko idzie pięknie. Zobaczmy, co tam się dzieje z tyłu naszej maszyny losującej. Co ona dla nas wylosowała. Wylosowała kostkę wielkości fortepianu. Masakra, co z tym zrobić? O, to idzie pomoc. O. Co tam? O.
Wiem, o 5 będę, 17 tu będę.
Zajebiste, co?
No.
Kurde. Czekaj, to wrzucę tu. Co?
A tego ci nie wiązało?
Jakiego? Jo, związało, ale on był taki wielki i jeszcze taki luźny na pół, wiesz? A, zajebista. Jak to idzie? Czekaj. Wow, zajebiste. Ty, Paweł, chcesz wziąć grabki i te poprawić takie te i tam tego kory... Tu są grabie, zaraz opatę osób.
No co ci chodzi to robi?
Jo, tak wiesz, żeby tam, wiesz, podgarnąć się raz i przyprać. Co? Jo. Także widzicie, Paweł przyjechał, więc to jakaś ta robota pójdzie. Zajebiście. Może dwójką? Ani nie czuję jej. Dobrze? Kurde, ciapek się odzywa. Dalej.
Kurwa, jeszcze większy do chuja wafla.
Dobre?